Cześć, to ja, NIKO Kolekcjoner, witam Was po krótkiej przerwie i wreszcie zabrałem się za Champions League. Od razu zrobiłem coś większego, czyli zestaw, mega zestaw startowy z Biedronki. Trochę dziwny, ale z Biedronki za 41,99. Zestaw zawiera dokładnie klaser plus 6 saszetek z kartami plus jedną kartę z limitowanej edycji plus jedną kartę XXL z limitowanej edycji plus mini listę kontrolną. Mamy tutaj piłkarzy fajnych. Ramos, Götze, Neymar. Tego chyba nie znam.
Fabregas.
Fabregas. Nie wiem. Tego chyba nie znam. To jest Sturridge.
To jest Perisic chyba.
Sturridge, Alexis Sanchez i Royce. I tak wygląda to z tyłu. A cały zestaw zawiera 36 kart. To zacznijmy. Tak wygląda. Pierwsze się na to patrzy klaser. Zwykły album z opisem. Trzeba będzie powkładać. Nic więcej. Co tam jeszcze mamy? Saszetka. Wow! Mamy kartę XXL. Wojciech Szczęsny, Polska. 256. Bez kodów. Zwykła karta super. Gol! I mamy jeszcze jedną kartę limitowaną. Karim Benzema, Real Madrid. Limited Edition. Kodzik. Saszetka. Saszetki. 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 Wszystko.
I mamy mini listę kontrolną. Wszystko tu jest zapisane i są pokazane kolej. Tam, może ja tak tylko tak szybko, żeby to nie przedłużać filmiku. Każda drużyna, można sobie podpatrzeć, jeżeli ktoś nie wie, jak idą karty w albumie. Całkiem fajna, pomocna rzecz. Mam jeszcze dla Was coś fajnego. Wcześniej jeszcze otwierałem sobie karty, ale nie miałem czasu nagrywać. Tu macie kodzik do Suareza, Invention Stars. Proszę bardzo, Rising Stars, Julian Iturbe. Albo jakoś inaczej. Tutaj są zwykłe bazowe. Bebe. Piłkarz Bebe. Felipe Melo. Rising Star. Defensive Rock. Gary Cahill. Kodzik. Dziwię się, że aż 1,93 m. I limitowana karta. Alexis Sanchez. Ja. One to Watch. Harry. Miti Harian. Kodzik. Expert. Richard Carvalho.
Karwa ja.
Lam. Logo. Dziwne, bo zwykłe zawsze były takie jakieś takie specjalne, a to zwykły nadruk. Taki. Zauważyłem jeszcze tylko jedno, że te karty zrobiły się trochę miększe niż zwykle. I jeszcze One to Watch Doumbia. To by było na tyle. Teraz się zabierzemy już za nagrywanie. Saszetki. Za chwilę przeliczę, ile mamy ich. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy tak. Bale'a, Zlatana Ibrahimowicza, Zlatana Ibrahimowicza, Götze, Götze, Bale. Tutaj jest pokazane, co się trafia w saszetce. Jest kart 363.
Klub loga trafiłem się na 2,5 paczki. Master trafia się na 2,5 paczki. Defensive Rock na 6 paczek. Rising Star na 6 paczek. Fans Favorite na 7. One to Watch na 7. Keen Player na 10. Expert na 16. Invention Star na 16. Game Changer na 19. La Decima na 19. Double Trouble na 35. Official Match Ball na 50. Tylko jedna piłka. Double... Co to jest to?
Trophy. Puchar.
50. Inventions... Nie, to jest... Co to jest to?
Inventions.
I Legends na stówę. Będziemy szukać legendy oczywiście. To już zacznijmy, żeby nie przedłużać tu. I w pierwszej saszetce mamy tak. To może tak trochę przesunę. Nowinka z Galatasaray. Ten mamy Chamberlain. Gary Cahill.
Clichy.
Gary Clichy. Jeszcze tu jest takie coś, że jest pokazany numerek karty, to trochę pomaga.
Gael Clichy. Jimenez.
I na koniec mamy, proszę Państwa, kartę Defensive Rock 1,95 m. Zawodnik Schalke, Mati. Niemcy. Dobra karta.
No ale z Kamerunu chyba.
Nie, tu jest Niemcy.
No klub z Niemiec.
Aha, no tak. Znów będziemy się odkładać sobie na bok. Teraz weźmiemy się za Zlatana. Powiem wam jeszcze, że łatwiej się te saszetki trochę otwiera niż normalnie się otwiera.
Trzeci.
Ja już widziałem, co to jest, ale nie wiem. Chediu, Pedro Rodriguez, Robin Olse. Schalke to jest powtórka, kto chce, mogę się wymienić. Chodź. Dziwne, bo chciałbym tylko się upewnić, za chwilę wam pokażę, czy te kody się nie zmieniają przy kartach. I bazowa cast. I ta specjalna karta Gabi King Player. Fajna karta. Kodzik. Teraz weźmiemy sobie GCG.
O, nieważne. Maxi Pereira. Thomas Walik. Draxler, Master. Jest! Niesamowite tej! Co tu się dzieje, proszę Państwa? Mamy jeszcze tutaj takie coś tam. Nieważne, co to tam. Proszę Państwa, puchar! Będziemy chyba świętować.
Najrzadsza karta.
Jedna z najrzadszych. Ile to my tam mieliśmy? Proszę Państwa, aż 50 saszetek! Mieliśmy duże szczęście, powiem Wam. To macie tam. No, jakby tu tak zrobić, żeby to była jakaś karta numer 1. Coś muszę tutaj wymyśleć.
To gdzieś w klocek leżał.
Może klocek Lego. No. Dziwię się, że aż takie coś można trafić w tych kartach. Nowych kartach Champions League 2014. Może ja tak zrobię tutaj, że te karty tu na bok położę. Sobie gdzieś porozkładam. A tego najlepszego, jeszcze ten wielki pójdziesz, najlepszy kartę chyba z tego unboxingu. Puchar Champions League. Położę sobie na środek. Niesamowite. Aż nie dziwiłem się, że w tej saszetce to nam dał Götze. Może coś fajnego jeszcze się trafi. Bonucci, Leonardo Bonucci, Brown Nutnik, Philipp Lahm, powtóreczka, wymianka, Cabaye, nie wiem.
Berbatow, nie znasz? W Manchesterze gra.
I Expert Ashley Cole, też dobra karta, proszę bardzo. Fajnie, takie szorstkie to. Najbardziej się cieszę z tego pucharu aż. Dziękuję Ci, Biedronko. Codziennie niskie ceny. Nie wiem, co to jest za koleś. Jordi Alaba. Master Cristiano Ronaldo! Chyba chwilowo jeden z najlepszych piłkarzy na świecie.
Wow! Jest! Jak to możliwe? Jezu, 3 za niesamowita saszetka! 3 karty specjalne! Jeszcze jakie mocne, proszę bardzo, chodzi. Chyba się nie wytrzymam. CR7 Real Madrid Club i One to Watch Gareth Bale.
Sam Real.
No trochę fajnie, bo to jest bardzo dobre.
Jo, trzy.
Dziwiłem się, że to jest w ogóle możliwe, żeby coś takiego się stało. Muszę się pochwalić kolegom w szkole o tych kartach. Schmelzer, Lucas i fans favorite Gianluigi Buffon. Co można o tym powiedzieć? Po prostu góra świetnych, dobrych, niesamowitych kart. Najbardziej prawie cieszę się z tej karty. Proszę bardzo, bramkarz. Bardzo. Potem niesamowita rzecz. Co się trafiło? Puchar, puchar, puchar i puchar. Czat, czat i czat. Potem mamy CR7 Cristiano Ronaldo na masterze. Też dobra karta. Fajnie by było, jakbyśmy jeszcze Messiego trafili. I mamy Matipa na Defensive Roku. U Mastera Draxlera. Super karty. Za chwilę to sobie odłożę na chwilę. Buffona na fans faworycie. Gareth Bale'a. One to Watch. Dziwne to, że te trzy karty musiały się trafić aż w jednej saszetce. I Rising Star, Irian
I turbo.
i King Player Gavi i na koniec Expert i ta limitka, która była tam tylko dodatkiem. Co my tu jeszcze? Tyle bazówek. Proszę bardzo. Poczekaj, bo tu ja miałem takie.
Tylko jeszcze jedną wam rzecz pokażę i zakończę za chwilę. Czy to jest ten sam kod? Dziwne, ale to nie jest ten sam kod. Inny. A to są te same karty. Możecie sobie zgarnąć dwa kody. Trochę dziwne, ale... Dobra. To ja dziękuję wam za oglądanie. Niko Kolekcjoner. Cześć! Super!